Co może zrobić jeden człowiek, kiedy uważa, że jego miasto nie dba wystarczająco o zdrowie mieszkańców? No cóż, w Działdowie jedna z pozoru prosta prośba przerodziła się w spór, który dotyka samego sedna prawa, finansów publicznych i tego, co tak naprawdę znaczy dbać o zdrowie całej społeczności. Warto przyjrzeć się tej historii z bliska.
Wszystko, ale to wszystko zaczyna się właśnie od tego jednego dokumentu. Wygląda niewinnie, prawda? Ot zwykła formalna odpowiedź urzędu na wniosek mieszkańca. Tyle, że to, co w niej napisano, a może raczej czego w niej nie napisano, otwiera prawdziwą puszkę Pandory.
I tu dochodzimy do absolutnego sedna całej sprawy. Analiza dokumentów ujawnia bowiem coś niepokojącego. Okazuje się, że nie ma tak naprawdę pewności, czy ta kluczowa decyzja Rady Miasta jest w ogóle zgodna z prawem. Żeby to zrozumieć, musimy zanurzyć się w te dokumenty.
No dobrze, to zacznijmy od tej oficjalnej decyzji. Co dokładnie postanowiła Rada Miasta Działdowo? I co ważniejsze, na jakiej podstawie? A oto i ona, uchwała Rady Miasta, czyli oficjalny, wiążący akt prawny. Zwróćmy uwagę na to kluczowe sformułowanie. Wniosek uznano za bezzasadny. Mówiąc wprost, mieszkaniec chciał nowej komisji do spraw zdrowia, a miasto odpowiedziało krótkim nie. Tylko dlaczego? Jakie argumenty stały za tą decyzją?
Czym dokładnie Rada Miasta uzasadniła odrzucenie tego pomysłu? Zobaczmy, jak wygląda ich oficjalne stanowisko w tej sprawie.
Argumentacja Rady w wielkim skrócie sprowadza się do jednego. Hej, przecież już tyle robimy. Ale kiedy wczytamy się w szczegóły, od razu rzuca się w oczy, że niemal wszystkie te działania kręcą się wokół jednego bardzo wąskiego problemu – uzależnień. Z punktu widzenia Rady to wystarczy, żeby uznać, że obowiązek dbania o zdrowie publiczne jest spełniony. No i tutaj właśnie pojawia się kontra ze strony mieszkańca. Powołuje się on na absolutnie fundamentalną zasadę. Argumentuje, że konstytucyjny obowiązek ochrony zdrowia to jest coś znacznie, znacznie szerszego niż tylko walka z nałogami. I tu, moi drodzy, zaczyna się prawdziwy spór. I tak dochodzimy do samego jądra problemu. Sedno tego całego sporu leży w definicji zdrowia publicznego. Okazuje się, że obie strony rozumieją to pojęcie, cóż, kompletnie inaczej.
To zestawienie idealnie pokazuje te dwa światy. Po lewej stronie mamy podejście Rady, reaktywne, skupione na łataniu dziur i leczeniu istniejących problemów, głównie uzależnień. A po prawej wizja mieszkańca, proaktywna, czyli zapobieganie chorobom i promowanie zdrowia dla absolutnie całej społeczności, a nie tylko dla wybranych, problematycznych grup.
Dla mieszkańca sprawa jest więc krystalicznie czysta. To, co robi miasto, to jest bardziej pomoc społeczna, a nie promocja zdrowia. A to, umówmy się, dwie zupełnie różne rzeczy. Pomoc społeczna leczy skutki, gasi pożary, a promocja zdrowia ma tym pożarom zapobiegać, zanim w ogóle się pojawią.
A teraz uwaga, bo dochodzimy do zarzutu chyba najpoważniejszego. Mieszkaniec sugeruje, że w samym sercu finansów miasta może kryć się fundamentalny, systemowy konflikt interesów.
Prześledźmy tę logikę krok po kroku, bo jest naprawdę ciekawa. Po pierwsze, miasto zarabia na sprzedaży alkoholu, wydając koncesje. Po drugie, wiemy z badań, że większa dostępność alkoholu prowadzi do wzrostu problemów społecznych i zdrowotnych. No i po trzecie, pieniądze zarobione na tych koncesjach są potem przeznaczane na walkę z tymi właśnie problemami. To jest klasyczne błędne koło.
I żeby nie było, że to tylko takie gadanie, mieszkaniec podpiera swój argument samą konstytucją. Artykuł siedemdziesiąty szósty nakłada na władze publiczne szczególny obowiązek ochrony obywateli. I tu pada to kluczowe pytanie. Czy czerpanie zysków ze sprzedaży produktu, który stanowi poważne ryzyko zdrowotne, jest na pewno zgodne z tą zasadą?
Ale mieszkaniec nie poprzestał na samej argumentacji. O nie. Postanowił pójść o krok dalej, przycisnąć miasto do muru i zażądał bardzo konkretnych informacji, twardych danych.
dwadzieścia. Dokładnie tyle szczegółowych, oficjalnych pytań zadał mieszkaniec Radzie Miasta. To już nie była zwykła prośba, to było twarde żądanie transparentności.
To oczywiście tylko próbka, ale doskonale pokazuje, o co w tym wszystkim chodzi. Mieszkaniec domaga się przejrzystości finansowej, chce wiedzieć, na jakich danych opierają się decyzje, pyta o odpowiedzialność za prowadzone programy. To już nie jest tylko dyskusja. To jest wezwanie władz na dywanik i żądanie rozliczenia się z podjętych działań.
I w ten sposób wracamy do punktu wyjścia. Oficjalna decyzja zapadła, ale spór, jak widać, wciąż jest żywy. Historia z Działdowa to coś więcej niż tylko lokalny konflikt. To przypadek, który stawia fundamentalne pytanie. Jak skutecznie obywatele mogą domagać się swoich praw i jak władza powinna reagować, zwłaszcza gdy na szali leży coś tak cennego jak zdrowie całej społeczności.